Tego o rybach na pewno nie wiedzieliście. Oglądajcie dalej, by poznać trzy fakty o rybach. Ryby potrafią wykonywać proste działania matematyczne. Biolodzy uczyli liczyć do pięciu pielęgnice i płaszczki. Badanie wykazało, że ryby potrafią dodawać i odejmować, a to oznacza, że wykazują one złożone umiejętności myślenia. Warto dodać, że ryby nie posiadają kory mózgowej. Ryby odczuwają cały wachlarz emocji, od radości po stres. Potrafią budować więzi społeczne, współpracując ze sobą. Czują też ból. Mają te same receptory, co między innymi ssaki. I podobnie jak one, posiadają neuroprzekaźniki, takie jak endorfiny, które pomagają uśmierzać ból. Ryby widzą więcej kolorów niż człowiek. Człowiek posiada w oku trzy czopki odpowiedzialne za rejestrowanie kolorów. Ryba ma aż pięć, może więc widzieć niedostrzegalne przez nas kolory, na przykład ultrafiolet. Dlatego znacznie lepiej niż człowiek radzi sobie z dostrzeżeniem otoczenia na dużych głębokościach. Jeśli chcecie poznać więcej ciekawostek o rybach, zajrzyjcie do naszego najnowszego artykułu.